No hej wam, cześć, witajcie. Kolejny dzień tutaj działamy z Felą. Jako że już tam te jej... Co? Chcesz mi zjeść nogę? No tak, ja wiem. Jako tam temat wyszedł taki, że już ta szmatka jej, co tam ma w łóżku. Co to za zachowanie? Przepraszam. Zostaw. Fela. Zostaw. Dobrze. No i ta kulka się trochę znudziły, no to wpadłem na pomysł, żeby jeszcze jedną zabawkę jej dać. Mam też taką zabawkę, że tak powiem, już jest to zabawka po przejściach. Nie wiem dokładnie, ile ona ma lat. Wiem na pewno, że jest starsza niż Szarik. A już widzę, że chcesz. No to baw się, baw się. <laughs> No widzę, że już hamburger upolowany. No a możliwe, że jeszcze poprzedni pies, który był przed Szarikiem, czyli Brock, też się ogólnie bawił tym hamburgerem. Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, skąd on jest. No ale udało mi się go znaleźć, umyć porządnie i tak dalej. No i widzę, że jej się podoba. Taki jest dosyć fajny, giętki. I ma chyba nawet, znaczy no, ma tą gwizdawkę, piszczałkę. Aha. Wiadomo, ona go nie będzie potrafiła na razie tak ścisnąć, żeby zapiszczała, no ale... <laughs> No, jak jest położony, widzę, w tą stronę, tak jak, że tak powiem, powinien być położony, no to ma problem go złapać. Co Fela z hamburgerem? Musisz go sobie... Tak musi być, o. I wtedy... O, wtedy jest do chwytania i można go upolowanego zanieść do swojego leża. Także myślę, że tyle razy, co ten hamburger był przejechany przez samochód albo przez ciągnik, to myślę, że Fela też przeżyje. Także będzie miała kolejną taką zabawkę, bo kulka nadal jest używana, ale wiadomo, Na pewno jedna więcej nie zaszkodzi, tym bardziej jak... No, ściska trochę ją. No, tym bardziej jak była na miejscu. Widać, że się podoba. No, oczywiście też chciałem podziękować za wszystkie komentarze. Są bardzo miłe, także dzięki. No i za lajki, no i też subów całkiem sporo spadło, także no dzięki za wszystko. No i myślę, że to będzie dzisiaj na tyle. Fela rośnie jak na drożdżach, tak? Dobra, także dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Hej wam.